Cześć, mówi do Was Rychu. Dzisiaj nietypowy wstęp ze względu na kłopoty, które pojawiły się ostatnio. Ten kurdupel ma uszkodzony kabelek. Straciłem dźwięk w części nagrań. W każdym razie na początku lutego spora ekipa Movement pojechała na warsztaty parkour do Mińska Mazowieckiego. Wybraliśmy się na parę samochodów. Ja wyjechałem z Olkiem i Damianem. Po drodze nagrałem piękny wstęp przy wschodzie słońca, do którego nie mam dźwięku. Bez pośpiechu zrobiliśmy sobie parę postojów, zakupy żywieniowe, <laughs> więc kupiłem sobie bluzę. A około godziny dziesiątej dotarliśmy na miejsce. Cześć, dotarliśmy na miejsce. Już tak naprawdę jesteśmy przebrani i gotowi. Sam event się już zaczyna. Ja tylko poszedłem zmienić oksy na soczewy i już wbijamy do sali, także już jesteśmy gotowi. Zaraz pewnie będzie za ciemno, żebyście cokolwiek widzieli. Także już wewnątrz, zaraz się zaczyna tutaj. Orzeł zaczyna ze swoimi warsztatami dla dzieciaków. Dzieci już jest sporo, jak widzieliście. Także kurde, no zaczynamy, zaczynamy. Warsztaciki parkour numer cztery w Mińsku Mazowieckim.
Ale to będzie fajne.
A ty co, widzisz, że on robi lepsze vlogi i od razu zaczynasz nagrywać to samo, co...
Nie, ja po prostu zobaczyłem, że się drzesz, stwierdziłem, że jest content.
Wejście było w takiej
So you know this position, frog position?
Yeah.
Like, like less than ninety, like no more than ninety degrees, always like ninety degrees or less, and you go like this.
Stereostylus in this groove.
Zgubiłem jednego, tak też myślałem właśnie.
A to właśnie były warsztaty z Pedro Salgado. Męczące, rozgrzewka męcząca, ale tak jak sam Pedro mówił, kondycja jest bardzo ważna i z tym się zgadzam. Także oprócz samych skilli, kondycję też trzeba ćwiczyć. A tak, to pozostałe skoczki, no rzeźnia, rzeźnia.
Lecimy tutaj muły! A ja robię teraz
Jest osiemnasta trzydzieści, mamy czas do dwudziestej, żeby jeszcze pokoń-, pokończyć nasze treningi dzisiejsze. Ale spokojnie, jest jeszcze drugi dzień. Koniec pierwszego dnia, trzeba zachować troszeczkę sił jeszcze na jutro, bo jutro mamy powtórkę z rozrywki, czyli mamy jeszcze raz warsztaty i jeszcze raz trening. Zobaczymy, jak wyjdzie wszystko. Dzisiaj było genialnie. Ja troszkę się rozchorowałem, ale udało mi się polatać. Jeszcze złapałem Drugi power i też troszeczkę polatałem. Panowie tutaj naprawdę sobie też świetnie radzą. Super klimat, super atmosfera, super skoki, super sala, naprawdę ekstra event.
Oh my goddess, yeah, she the hottest, that's plain and simple. I bring on out your Holy Spirit if I bless the temple. I slow it down, speed it up, yeah, I switch the tempo. Just make sure when you bust it back, you pop it like a pimple. I know that's nasty, ooh, you know I like it. Ooh, you so enticing, ooh, I'm so excited. Yo, just look the bestest, ooh, I wanna bite it. I can see it in your eyes, don't deny it, I know you like it.
No. Dzień drugi warsztatów parkour w Mińsku Mazowieckim. Głos mi cały czas wysiada. Troszkę już mniej sił niż wczoraj. Większość chłopaków się w ten sposób czuje, ale cały czas jest rzeźnia, cały czas są latane duże rzeczy.
I can't deny it, and I will worship before I try it.
She said your body is a temple. Now I'ma break it down real simple. If you go inside, she controlling your mental. Damn, it's intense. Flip my world upside down. Fresh Prince. I've been praying to her presence ever since. She make me wanna worship, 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 worship. She make me wanna worship, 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 worship. Make me wanna worship, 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 worship. Make me wanna worship, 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 worship. Her body is a temple. In a trance, the way she danced, she got me hypnotized. I watched them hips and thighs and visualize, so ain't no big surprise that my tongue and wallet out. Now what's this all about? I took some shots, she took some shots, she standing up, I'm falling out. I hit the ground, she climbed on top and said these words to me. This different, if you taste it, you gon' worship me. These pretty, see 'em bouncing, sit up perfectly. You see my hair, you smell my scent again. I did this purposely. Now you gon' pay like you weigh just like your rent due. And pray twice a day, cause for your info, she said my body is a temple. Now I'ma break it down real simple. If you go inside, she controlling your mental. Damn, it's intense. Flip my world upside down. Fresh Prince, I've been praying to her presence ever since. She make me wanna worship, worship, worship.
Powoli się już kończy drugi dzień warsztatów.
Tak.
Właśnie się odbywa pokaz młodzieży tutaj, która brała udział w warsztatach Kamila Tobiasza, Orzo. Fajny pokazik sobie teraz przygotowali, naprawdę ciekawie, jak na dwa dni treningów. To co robią, pozytywnie, zaskakująco.
Tak, bardzo dobrze.
No a my zaraz już się będziemy też pewnie zbierali do aut. Już wykończeni, nogi, ręce padają, wszystko.
Płoniemy, płoniemy, nogi płoną, chodzić nie można.
<laughs> Płoniemy. Wszystko płonie, tak, to prawda. Także będziemy się powoli zbierali do Gdańska.
Dokładnie.
No i to w sumie koniec tego vloga.
Dokładnie. Kończymy i widzimy się w następnym. Nie wiem jeszcze gdzie, nie wiadomo, ale
No, także jak wam podobają się takie eventy, to sami się spróbujcie zapisać na takie eventy. Warto w nich wziąć udział.
dokładnie. I zapraszamy, jeżeli ktoś się rusza, trenuje parkour, niech wpadnie i spróbuje.
No. A my jeszcze tylko przypominamy, żeby polubić film, jeżeli... O, czekajcie, czekajcie.
Brawa dla najmłodszych.
Tak jest. A my jeszcze przypominamy, żeby polubić film, jeżeli wam się podobał, zasubskrybować kanał, jeżeli chcecie widzieć więcej tego typu filmów. I też zajrzyjcie na naszego Facebooka i zostawcie lajka tam też, też tam.
Tak.
Dobra. Widzimy się w następnym odcinku. Elo.
Elo.